Just you need some gas on.
Szybkie fury, duży cash, dobra zabawa, zero stresu, dużo imprez i przez całe życie laba. Tyle osób bawi, że powala na kolana. Życie takie porąbane, gdzie używka to nie tylko kawa. Szybkie fury, duży cash, dobra zabawa, zero stresu, dużo imprez i przez całe życie laba. Tyle osób bawi, że powala na kolana. Życie takie porąbane, gdzie używka to nie tylko kawa. Tonę problemów, chociaż tonę to ja w myślach. Dzisiaj ulubiony dzień, no bo czuję się jak Bismarck. Wmawiam sobie, że coś robię, a naprawdę mi nie wolno. Chociaż chciałbym być zabawny, to utrudnia ma samotność. Szybkie fury, duży cash i dobra zabawa. Zapinane pasy, no bo niebezpieczna moja władza. Robiony jest syf, oczy świecą się jak światło. Większość trzeźwych zachowuje się jak popieprzony szatan. Zabezpieczony szyfr, kiedy na mieście nas więcej, no poczujemy ten luz, kiedy leje się belweder. Każdy dla każdego bratem, rocznik nie gra żadnej roli. Zabawa jest w każdym miejscu, kiedy każdy jest wśród swoich. Niepotrzebny nam alkohol, chociaż rozbawia publikę. Daje dużo śmiechów, chichów, ziomek został politykiem. Czasem nie wiem, jak to jest, ale chciałbym w życiu lepiej, żeby poczuć trochę fanu, zakryć wymyśloną biedę. Zrobiłem tę przerwę, no poczułem się dość słabo. Stałem ciągle w jednym miejscu, ziomki ganiały ze sławą. Dałem pole do popisu, dzisiaj wracam na rejony. Pokażę prawdziwe serce i charakter wyćwiczony. Szybkie fury, duży cash, dobra zabawa, zero stresu, dużo imprez i przez całe życie laba. Tyle osób bawi, że powala na kolana. Życie takie porąbane, gdzie używka to nie tylko kawa. Szybkie fury, duży cash, dobra zabawa, zero stresu, dużo imprez i przez całe życie laba. Tyle osób bawi, że powala na kolana. Życie takie porąbane, gdzie używka to nie tylko kawa. Tonę problemów, chociaż tonę to ja w myślach. Dzisiaj ulubiony dzień, no bo czuję się jak Bismarck. Wmawiam sobie, że coś robię, a naprawdę mi nie wolno. Chociaż chciałbym być zabawny, to utrudnia ma samotność.
Beka z typa.